Dzisiaj taka niespodzianka. Przyszedłem tutaj do tego ula, nie przeglądałem go od dłuższego czasu. Jedna rójka wisiała sobie tutaj. Nieduża. Zebrałem sobie, wrzuciłem tam. Bardzo no, mała, no mała, trzeba przyznać. I co najdziwniejsze, nie zobaczyłem tych dwóch rójek. Młode matki się powygryzały i, i powychodziły. Zaraz je strzepiemy. Tutaj mamy odkładówki. Spróbuję jakoś ustawić kamerę, chociaż to łatwe nie będzie. No tak czy siak muszę je zebrać, bo szkoda. A, matki są mi potrzebne. Rodzinki też. No to weźmiemy. Te się rozchodzą, to nie wiadomo, że tutaj jest matka. Zaraz będziemy wiedzieli. Jeszcze patrzę, czy nigdzie nie widać. Te siedzą spokojnie, te troszeczkę zaczynają szaleć. No ciekawe. Te tutaj strzepałem, powiem wam, że tam jest dosłownie kilka pszczół. Nie wiem, czy mogę na tym stanąć. Jeszcze zobaczę tutaj, ale matki raczej nie widzę. Matka pewnie jest w tym roju gdzieś. Próbuję obczaić. Nic nie ma. Obsiadły całą ścianę. Patrzę, czy jeszcze gdzieś nie siedzą, bo to znaczy tylko tyle, że wygryzły się dzisiaj matki, bo wygryzły się. Wygryzły się i po prostu czasami jest tak, że pierwsza matka zetnie resztę, a czasami jest tak, że nie zetnie reszty. I tutaj prawdopodobnie tego nie zrobiła. Tam e, biega matka, bo ją widziałem, chodzi, brzęczy, nawołuje, żeby zabić resztę, ale jakieś wyleciały. Też pewnie wyleciała matka, e, ta stara, która tutaj była z rojem. A po prostu było dużo mateczników, powygryzały się i powychodziły z rojami. Jeszcze patrzę, że tutaj na ścianie nic nie ma, ale raczej nie. Czasami się znajdzie. A czasami tutaj nie widać. To są matki nieunasienione pewnie, więc, więc one będą dosyć małe. Trzeba teraz ten rój jakoś zebrać.
Dobra, idę ten rój wrzucić. Rój, duże słowo. Jeszcze się upewnię, że tutaj nic nie ma. To mógłby być dobry ulik weselny. Ale widzę, że nic nie widzę. Rękoma je zrzuciłem. Jakieś takie, jakby tam wisiały długo. A może znajdziemy matkę. O, jest, widzicie? Tutaj jest mateczka. Dobra, mamy matkę, to spadamy. Tu może być ich kilka, oczywiście. I możemy to sprawdzić już po przyjeździe. Na razie dajmy im wejść. Widzicie, tutaj łazi młoda, nieunasieniona matka. Można poznać potem, że jest taka malutka. Wkupuje się w nie. Ale ja bym jeszcze popatrzył, bo w środku było kilka mateczników wygryzionych. Być może być ich znacznie więcej. A te tutaj zgonimy. Te sobie wchodzą. Spokojnie. Malutka oczywiście rujeczka, ale, ale zawsze. Trzeba będzie ją podkarmić koniecznie.
Bo jest teraz głód ogólnie na pasiekach. Jest już duży głód na pasiekach i trzeba będzie je podkarmić koniecznie, bo tutaj jest tylko węza i wszystko wskazuje na to, że zmęczona pszczoła. Kurczę, obsiadły całą ścianę. No ale zaraz wrócą. Nie chcę, żeby tutaj koło samochodów jakiś, jakiś rozpierdziel był. Dobrze, że nie weszły do środka. I takim oto sposobem potencjalnie dwie rodziny nam się powiększyła pasieka. Oczywiście jeszcze jest znak zapytania, czy matka się unasienni. Dobra, możemy to zakładać. Czekajcie, bo już zapomniałem, gdzie mam rójki. Dobra, tutaj jest, tutaj jest i tutaj jest. Tak to wygląda. Tutaj w tym ulu dużo pszczoły nie zostało. Czy jest pełno ulu, ale, ale nie tak dopakowany jak był niestety. Raz przyszedłem, widziałem, że coś jest, bo tutaj stała, tu była taka kula i się tutaj ciągła. Myślałem na początku, że się nie mieszczą, ale jak zobaczyłem do ula i zobaczyłem wygryzione mateczniki, to wiedziałem, co się tam dzieje. Tutaj jakaś kłęb, kłębek pszczół. Trzeba sprawdzić dlaczego. Zawsze sprawdzam. Też je pogonimy. Niech wracają do ula, niech coś robią. Ciekawe, kiedy się wyroiły. Pewnie dzisiaj. Czy niekoniecznie. Jeszcze patrzę, czy ich nigdzie nie ma. Bo tak naprawdę nie wiadomo. Ja sobie tu przeglądałem, one wisiały za moimi plecami i nie widziałem, nie widziałem nic. Kompletnie nic.
Dobra, idę zanieść to do samochodu. I to taki odcinek jako ciekawostka. Do zobaczenia. Hej.